I teraz na czym polega wybiórczość pokarmowa? Na tym, że straciliśmy poczucie wspólnoty dookoła stołu. Wybiórczość pokarmowa to jest dziecko dwu, trzy, cztero, pięcioletnie, które próbuje w jaki, w, w, na wszelkie sposoby zakomunikować rodzicom: mamo, tato, ja chcę mieć wpływ na to, ile zjem. Ja potrafię sama powiedzieć, że jestem głodna i ja potrafię sama powiedzieć: mamo, ja już nie jestem głodna. Nie chcę dwóch łyżeczek za babcię, nie chcę trzeciej łyżeczki, bo ty się spieszysz gdzieś tam i po prostu chcesz, chcesz, żebym to zjadła, bo ty się będziesz lepiej czuła. Badania, to powiem jak ci dietetycy, którzy co dwa słowa mówią badania, mówią jasno. Im większy lęk matki o niedożywienie dziecka w wieku drugim roku życia, tym to dziecko będzie jeszcze bardziej wybiórcze pokarmowo w, w, trzecim, w trzecim roku życia. Czyli im większy lęk rodziców, tym gorsza sytuacja dziecka. Czyli wniosek jest taki. Oddech, edukacja i w końcu powinniśmy zaufać swoim dzieciom i y, założyć, wiedzieć to, że dziecko potrzebuje autonomii, którą werbalizuje przy stole w sposób wybitny. W sposób taki, że ono wie, kiedy kończy jeść i wie, kiedy zaczyna.